Paulina Michałek, witam Państwa serdecznie w sierpniowym wydaniu magazynu Abonenta. Co w dzisiejszym programie? Dlaczego warto korzystać z internetu bez względu na wiek? Nowa promocja ASTA-NET skierowana do studentów oraz zapowiedź jesiennej ramówki telewizji Asta. Aktywni 50+, pod takim hasłem rusza nowa promocja skierowana do osób, które chcą być aktywne po 50. Przede wszystkim multimedialnie. Udowadniają tym, że internet jest przydatny niezależnie od wieku i każdy może nauczyć się z niego korzystać. Nie od dziś wiadomo, że telewizja to okno na świat. Do lamusa odeszła już awaryjna i pełna szumów telewizja analogowa. Teraz dawnych i nowych znajomych szuka się na portalach społecznościowych, a telewizję ogląda w cyfrowej jakości obrazu i dźwięku. Coraz więcej osób, także tych starszych, korzysta z internetu, który staje się dla nich niezwykle pomocny. O to, czy warto założyć internet w domu babci czy dziadka i czy korzystanie z niego może ułatwić życie osobom starszym, zapytaliśmy samych zainteresowanych.
Jest tam dużo ciekawych informacji.
Trzeba być nowoczesnym, mimo że się jest starszym.
Na pewno powinny i korzystają, których ja również znam. Także jest to pomocne. Namawiałbym jak najbardziej.
Wejście po prostu do wszystkich wiadomości. Się dzieciaki dziwią, że potrafię.
Podążając za trendami, ASTA-NET przygotowała specjalną ofertę skierowaną do osób aktywnych 50+. Połączone usługi telewizji cyfrowej i internetu przewodowego w zgrabnym dwupaku z równie specjalną ceną.
Ta oferta skierowana jest do osób, które ukończyły 50 rok życia. Mamy nadzieję, że z oferty skorzystają również osoby, które nigdy nie korzystały z internetu, gdyż jest to doskonała okazja, bardzo dobre łącze w bardzo niskiej cenie. Już za 50 zł można mieć taki pakiet dwóch usług telewizji i internetu, a za niecałe 10 zł dodatkowo jeszcze telefon stacjonarny. Także trzy usługi 59,90. Myślę, że jest to dobra okazja, żeby właśnie teraz zdecydować się na korzystanie z naszych usług.
Osoby, które zdecydują się na przeniesienie swojego numeru telefonu stacjonarnego do sieci ASTA-NET, dostaną 40% zniżki na tę usługę przez cały okres trwania umowy. Więc jeśli jesteś aktywny 50+ i chcesz korzystać z internetu, telewizji cyfrowej i telefonu stacjonarnego, ta promocja jest właśnie dla Ciebie. Zapraszamy do salonów sprzedaży ASTA-NET i do kontaktu z naszymi specjalistami do spraw sprzedaży.
Mamy nadzieję, że Państwo aż tak nie denerwują się, kiedy internet jest zbyt wolny i zawiesza się w najmniej odpowiednim momencie. ASTA-NET, dbając nie tylko o jak najlepszą jakość usług, ale również o spokój psychiczny swoich klientów, znalazło rozwiązanie na takie problemy. Od 1 września wprowadzona zostanie nowa oferta internetu przewodowego. Pakiety internetowe zostaną przyspieszone zarówno dla prędkości ściągania, jak i wysyłania danych. Zmiana ta to koszt zwiększony o zaledwie 5 zł i 90 groszy miesięcznie, a efektem będzie z pewnością zauważalny czas przesyłania dużych załączników poczty, zdjęć, bezproblemowe oglądanie programów czy filmów online. Warto zatem zainwestować w szybki internet, by ze spokojem przeglądać niezmierzone zasoby internetowe. Studenci, wiecznie zabiegani, potrzebujący ciągłego dostępu do internetu, niesłychanie ciekawy rodzaj Homo sapiens. Z myślą o nich ASTA-NET postanowiła wprowadzić ofertę internetu mobilnego, dostosowanego do studenckich potrzeb. Wiemy już, że warto korzystać z internetu nieważne w jakim jest się wieku. Przekonaliśmy się również, jak ważny jest szybki internet przewodowy. Jednak co zrobić, kiedy często wyjeżdżamy, przebywamy w różnych miejscach i nie zawsze mamy pod ręką dostęp do sieci Wi-Fi? Bolączki te doskonale rozumieją studenci, którzy często zmuszeni są do korzystania z internetu w pociągach czy autobusach, przebywając długą drogę z uczelni do domu, czy wynajmując mieszkanie bez odpowiedniego łącza. ASTA-NET ma dla nich ciekawą propozycję internetu mobilnego. A o tym, jak praktyczne i pomocne jest korzystanie z internetu mobilnego, przekonują sami studenci.
Szybki i niezawodny internet stacjonarny jest niezwykle ważny w dzisiejszych czasach, szczególnie dla osoby młodej, która chce też słuchać muzyki, oglądać filmy czy seriale online. Ale dlatego, że jestem studentką, bardzo często się przemieszczam, potrzebuję też mobilnego internetu, bo ciężko jest cały czas szukać jakiejś otwartej sieci Wi-Fi i się o to denerwować, a tak dzięki temu, że mam internet mobilny, nie muszę się o nic martwić, jest to niezwykle wygodne i polecam wszystkim.
Jak wygląda promocja skierowana do studentów, wyjaśnia Biuro Obsługi Klienta ASTA-NET.
Promocja skierowana jest do nowych klientów, dla osób, które posiadają status studenta oraz w dniu podpisania umowy okażą nam się aktualną legitymacją studencką. Oferta jest przede wszystkim przewidziana na internet. W dniu podpisania umowy klient ma również prawo do skorzystania z atrakcyjnej promocji, jeśli chodzi o internet mobilny LTE. Umowa ta jest na wyjątkowo krótki okres, bo na tylko 9 miesięcy.
Czyli na czas trwania roku akademickiego. Warto zatem skorzystać ze studenckiej promocji i wtedy
Wszystko jest w zasięgu praktycznie kliknięcia palcem.
Czy telewizję można oglądać na żywo na smartfonie, tablecie, laptopie? Oczywiście, że tak. Od września ASTA-NET uruchamia darmową aplikację AstaGO, dostępną na Androida oraz iOS. Jak z niej korzystać? Wystarczy pobrać aplikację, zalogować się danymi jak do e-book ASTA-NET i korzystać z kilkudziesięciu kanałów telewizyjnych. Dzięki AstaGO telewizję zawsze można mieć w kieszeni. Oczywiście niezbędnym do tego jest internet. Jesień zbliża się wielkimi krokami, wskazując, że czas na zmiany. Nastąpią one również na antenie telewizji Asta, gdzie rozpoczynający się we wrześniu nowy sezon z pewnością zaspokoi potrzeby najbardziej wymagających widzów. Od września rusza nowa ramówka telewizji Asta. Każdy nowy sezon to szereg niespodzianek. Tak będzie i tym razem, bo na antenie TV Asta pojawią się nie tylko nowe programy, ale i nowe twarze.
Dla telewizji Asta jesień zaczyna się 5 września, bowiem tego dnia startujemy z nową ramówką, nową jesienną ramówką, a w niej kilka ciekawych nowych propozycji dla naszych widzów. Pierwsza podstawowa sprawa to blok tematyczny, który nazywamy blokiem informacyjnym, który będzie od 18 do 20. Tam widzowie nasi znajdą informacje, wydarzenia z regionu oraz programy publicystyczne. Od 20 do 21 blok magazynów tematycznych, gdzie oprócz znanych i lubianych przez naszych widzów programów znajdą oni nowości w postaci chociażby programu Metamorfozy prowadzonego przez Justynę Śniegocką, programu Dom i Ty prowadzonego przez Szymona Chwaliszewskiego, a także będziemy mieli nowe twarze w telewizji, mianowicie Magdalena Moskal, która poprowadzi zupełnie nowy program, którego do tej pory jeszcze nie było, mianowicie Rozkład jazdy, oraz Mateusz Ryczek, który porozmawia ze sportowcami nie tylko o ich sportowej stronie życia w programie Druga strona medalu.
Jednak dla miłośników sportu to nie koniec dobrych wiadomości. Każdy poniedziałek po bloku informacyjnym o godzinie 19:25 Michał Lach przedstawi najnowsze sportowe newsy. Nowe twarze to także nowe programy. Od września w każdą środę będziemy śledzić Rozkład jazdy, czyli program, który
Będzie on przewodnikiem po wydarzeniach ze strefy kultury oraz rozrywki w naszym regionie. Dzięki niemu nie da się przegapić imprez wartych uwagi.
Przegapić nie będzie można również magazynu Dom i Ty, który wraca po rocznej przerwie. Tym razem będzie miał premierę w każdy drugi poniedziałek miesiąca o godzinie 20, a poprowadzi go doskonale znany Państwu Szymon Chwaliszewski. A jakich budowlanych ciekawostek mogą spodziewać się widzowie?
Rzeczy, które już na pewno możemy zdradzić, to to, że wracamy do współpracy z firmami, które zajmują się sprzedażą materiałów budowlanych, narzędzi itd. Więc na pewno nie zabraknie informacji o tym, co nowego na rynku, co warto wykorzystać podczas budowy czy remontu.
No, będziemy też mocno współpracować z firmami z branży nieruchomości, także ten program to także będzie taki mały przegląd lokalnego rynku, jeżeli chodzi o ceny mieszkań, o to, jak dzisiejszy standard wygląda. A zaczynamy od takiego dość miłego jubileuszu firmy Termopil, także też będzie można zobaczyć, jak przez 10 lat ten rynek nieruchomości się zmieniał.
Drugą ciekawą propozycją w jesiennej ramówce są metamorfozy. Justyna Śniegocka w tym sezonie pokaże, jak można zamienić przysłowiowe brzydkie kaczątko w pięknego łabędzia. Sama przyznaje, że program jest wyjątkowy, bo realnie pomaga.
No ja się bardzo cieszę, że taki program wreszcie powstał, bo to jest trochę takie spełnienie zawodowych marzeń, bo wreszcie ta praca jakby nabiera sensu, możemy komuś realnie pomóc. Od 2-3 lat myślałam o tym, żeby zrealizować metamorfozy, ale zdecydowałam się na nie dopiero wtedy, kiedy udało się zebrać taki team fachowców, który gwarantował najwyższą jakość. No i rzeczywiście jesteśmy już po pierwszych próbach, po pierwszych zdjęciach i widzę, jak nasi bohaterowie się zmieniają, jak rozkwitają. Z tego wniosek, że taki program był rzeczywiście potrzebny.
Premiera Metamorfoz w każdy czwarty poniedziałek miesiąca o godzinie 20. Bez zmian w jesiennej ramówce zostają informacje na żywo w poniedziałki, środy i piątki o godzinie 18, kuriery regionalne i programy publicystyczne, a także magazyny Przegląd Rolniczy, Cuda Regionu, Tajemnice Historii czy dokument telewizji Asta. I oczywiście magazyn Abonenta, który bez zmian swoją premierę będzie miał w każdy czwarty poniedziałek miesiąca. Już teraz zachęcamy do oglądania jesiennej ramówki telewizji Asta, bo to nie wszystkie niespodzianki, jakie przygotowaliśmy. I to już wszystko w sierpniowym, jeszcze wakacyjnym odcinku magazynu Abonenta. Na kolejny zaprosimy Państwa już we wrześniu. Paulina Michałek, do zobaczenia.
Tak, masz Kasia za plecami, pamiętaj, nie?
Kasia za plecami.
Nie, no to jest, wiesz co, no taka presja teraz, wiesz.
Telewizji Asta pojawi się jeszcze raz.
Krzysztof!
Książeczką
Książeczką studencką. Znowu muszę od nowa. I teraz jeszcze raz i się nie bujaj.
Ja się
Kiwasz się.
Tak.